Wyobraź sobie, że przenosimy się 100, może 200 lat wstecz. Budzisz się i zaczynasz szykować się do pracy. Jednak kiedyś praca oznaczała zupełnie coś innego niż dzisiaj. Ciężka fizyczna harówka, najpierw w polu, wykorzystując narzędzia i ogień, potem hałas maszyn, dym fabryk, tłok w tramwaju i zegar nad biurkiem. Praca to miejsce, do którego trzeba było iść, bez względu na pogodę, zdrowie, nastrój czy sens. Bo tak działa świat. Potem wchodzi wiek XX. Biuro staje się nowym centrum cywilizacji. Garnitury, kawomaty, klimatyzacja, open space. Władza objawia się nie przez przymus fizyczny, ale przez presję wywołaną grafikiem, mailem, spotkaniem na 9:00. To epoka pracy mierzonej nie tyle efektem, ale przede wszystkim obecnością. A dziś praca to laptop na stole w kuchni, kawa z własnego kubka. Można zarabiać nie wychodząc z domu. Można pracować mniej, a zarobić więcej. Można mieć wpływ na swój czas. Coś, co dla naszych dziadków byłoby nie do pomyślenia, a dla nas staje się codziennością. Czy to chwilowy efekt pandemii, czy tylko przywilej wybranych? A może coś więcej? Początek nowego rozdziału. Moment, w którym po raz pierwszy od rewolucji przemysłowej odzyskujemy kontrolę nad pracą i nad życiem. Kontekst historyczny. Do tej pory praca nigdy nie była tylko sposobem na zarobek. To sposób, w jaki organizujemy nasze życie, społeczności i miasta. A jednocześnie to narzędzie kontroli, władzy i kultury. W świecie przedindustrialnym większość ludzi żyła z pracy fizycznej, samodzielnie lub w małych wspólnotach. Praca była zintegrowana z życiem. Rolnik nie znał podziału na czas pracy i czas wolny. W średniowieczu rytm wyznaczały pory roku, a nie zegar. Nawet rzemieślnik czy krawiec pracował w domu. Dopiero rewolucja przemysłowa stworzyła ideę, że do pracy trzeba iść. Fabryki, wielkie zakłady, godziny pracy. To była nowość, która podporządkowała człowieka maszynie. Praca stała się miejscem i obowiązkiem. W XX wieku ten model się rozwinął. Biuro stało się nową fabryką klasy średniej. Biały kołnierzyk zamiast czarnego pyłu, ale zasady były te same. Przyjdź, bądź, wykonaj, wyjdź. Powstała kultura obecności, niekoniecznie efektywności. Kultura, w której ważniejsze było, że jesteś na miejscu, niż to, co faktycznie robisz. I nagle pandemia. Jeden globalny szok. Eksperyment wymuszony na całym świecie. Miliony ludzi odkryły, że mogą wykonywać swoje obowiązki zawodowe bez biura, bez dojazdów. Praca wróciła do domu. Jakby zatoczyła koło. Czy to początek większej zmiany porównywalnej do rewolucji przemysłowej? A może tylko chwilowe przesunięcie, które system będzie próbował cofnąć? Być może to, co dla jednych jest rewolucją technologiczną, dla innych jest po prostu powrotem do czegoś bardziej ludzkiego. Do pracy, która nie wymaga przemieszczania się przez pół miasta tylko po to, by odpisać na maila. Może warto zastanowić się, co naprawdę zyskaliśmy, gdy przestaliśmy mierzyć pracę czasem i miejscem.
Co zyskujemy dzięki pracy zdalnej? Z pozoru to tylko zmiana narzędzi. Mniej biurek, więcej ekranów, ale czy naprawdę o to chodzi? Praca zdalna to coś więcej niż przesunięcie pracy z pokoju konferencyjnego na kanapę w salonie. To cicha rewolucja, która powoli przenika do każdego aspektu naszego życia. Od tego, jak układamy dzień, po to, co jemy i jak oddychamy. Dosłownie. Codziennie nie stoisz już w korku, nie tłoczysz się w zatłoczonym tramwaju, nie próbujesz znaleźć miejsca w biurowej kuchni. A twoja praca nie musi być skazana na sztywną rutynę. To nie tylko komfort, to przestrzeń. Coś, czego często nam brakowało, choć na co dzień tego nie zauważaliśmy. Co właściwie się zmienia? Jak bardzo praca zdalna wpływa na nasze zdrowie, samopoczucie, a nawet klimat planety? Czyste powietrze, mniej plastiku i zdrowsze jedzenie. Wyobraź sobie poranek bez korków. Budzisz się, a zamiast spędzać godzinę w samochodzie czy zatłoczonym tramwaju, masz czas na spokojne śniadanie. Jak to zmienia dzień? Samochodów na ulicach jest mniej, a to oznacza mniej spalin i mniej zanieczyszczone powietrze, którym oddychamy. W miastach, gdzie powietrze bywa ciężkie jak ołów, robi to naprawdę ogromną różnicę. W USA badania pokazały, że praca zdalna może zmniejszyć emisję CO2 nawet o 58%. To prawie połowa. A jak to wygląda u nas? W Polsce komunikacja miejska jest popularna, więc efekt jest mniejszy, ale wciąż zauważalny. Ostatecznie każde auto mniej to cisza, mniej hałasu, mniej stresu. Co z plastikiem? Ile razy się zdarzało, że na lunch kupujesz coś w plastikowym pakowaniu, którego potem się pozbywasz? Praca z domu to okazja, by gotować samemu, wybierać lokalne produkty i ograniczać plastikowe śmieci. To nie tylko kwestia ekologii, ale też jakości jedzenia. Jemy mniej przetworzonego jedzenia, więcej warzyw i świeżych produktów. Więcej czasu dla rodziny i dla siebie. Codzienne dojazdy do pracy potrafią pochłonąć naprawdę dużo czasu. A to przecież czas, który mógłbyś przeznaczyć na coś, co naprawdę ma dla ciebie znaczenie. Ile razy w tygodniu zdarzyło ci się przegapić rozmowę z dzieckiem, wspólny posiłek z partnerem albo wieczorny spacer, bo utknąłeś w korku lub wracałeś późno z biura. A co jeśli po całym dniu masz jeszcze pasję, której nie chcesz odpuszczać? Zajęcia ze śpiewu, warsztaty kreatywne, albo po prostu potrzebujesz chwili, by zrobić zakupy na spokojnie, bez biegania między regałami tuż przed zamknięciem sklepu. Dojazdy i biurowa rutyna często wysysają z nas energię. Zanim znajdziesz chwilę dla siebie, dzień się kończy. Praca zdalna zmienia ten układ. Daje więcej elastyczności, a przez to realny wpływ na to, jak wygląda twój dzień. Możesz być bardziej obecny w życiu rodziny, ale też zadbać o siebie. A to nie tylko siłownia czy zdrowe jedzenie. To też spokojny sen, bez budzika nastawionego na dojazd. To kawa wypita w ciszy, nie w pośpiechu. To moment, by po prostu się zatrzymać.
Zresztą spójrzmy prawdzie w oczy. Czy w pracy biurowej ludzie naprawdę pracują dosłownie każdą minutę swojego grafiku? Nie. Choćbyśmy chcieli być super produktywni, bywa, że po prostu czekamy na maila, na kolejne zadanie, na spotkanie. W międzyczasie przeglądamy stare pliki Excela, udajemy skupienie, wychodzimy do kuchni albo do łazienki, żeby rozprostować nogi. To są cenne minuty, które gdy jesteśmy w domu, możesz lepiej wykorzystać. Odpisać dziecku na wiadomość, wstawić pranie, posprzątać, ugotować coś sensownego. A w szerszej perspektywie praca zdalna może także wpływać na decyzję o zakładaniu rodziny. Dla wielu kobiet pogodzenie pracy zawodowej z wychowaniem dziecka oznacza konieczność kompromisów, a praca zdalna zdecydowanie zmniejsza te napięcia. Pozwala pracować bez utraty kontaktu z dzieckiem, bardziej elastycznie zarządzać dniem i ograniczyć koszty, choćby opieki nad dziećmi. Więcej czasu, mniejsze zmęczenie i większa kontrola nad swoją codziennością to nie tylko komfort, ale realne czynniki, które zwiększają gotowość do rodzicielstwa. W świecie, gdzie dzietność spada, a polityki prorodzinne często okazują się niewystarczające, praca zdalna może być cichym, ale skutecznym wsparciem dla tych, którzy chcą łączyć życie rodzinne z zawodowym, bez rezygnacji z jednego na rzecz drugiego. Mniej stresu, większa satysfakcja. Praca zdalna nie eliminuje stresu całkowicie, ale pozwala ograniczyć wiele jego codziennych źródeł. Przede wszystkim daje możliwość pracy w otoczeniu, które sami tworzymy, we własnym tempie, w ciszy, z ulubioną muzyką, w warunkach dopasowanych do indywidualnych potrzeb. Po trudnym spotkaniu online nie ma potrzeby pozostawania przy biurku i kontynuowania pracy z udawaną lekkością. Można odejść na chwilę, złapać oddech, zresetować się. Ten prosty gest, chwila wytchnienia, często stanowi różnicę między chronicznym napięciem a zdrowym funkcjonowaniem. To szczególnie ważne dla osób wysoko wrażliwych, neuroatypowych czy introwertycznych, dla których biurowe środowiska bywają przytłaczające i dezorganizujące. Dla nich zdalna praca to nie tylko wygoda, ale realne wsparcie w codziennym funkcjonowaniu. Możliwość pracy w bezpiecznej, przewidywalnej przestrzeni znacząco zmniejsza ryzyko wypalenia zawodowego i poprawia ogólne samopoczucie. Warto jednak podkreślić, że nawet osoby dobrze funkcjonujące w klasycznym środowisku pracy również korzystają z tej zmiany. Elastyczność w rozumieniu wyboru miejsca i sposobu pracy sama w sobie działa jak bufor dla stresu. Zmniejsza poczucie kontroli z zewnątrz, a zwiększa autonomię, co jak potwierdzają badania psychologiczne, przekłada się bezpośrednio na większą satysfakcję z pracy i lepsze wyniki. Czy naprawdę musimy traktować zdrowie psychiczne jako koszt wpisany w etat?
Zwiększona produktywność i efektywność pracy. Nie każdy osiąga szczyt koncentracji między 9 a 17. Nie wszyscy pracują najlepiej pod stałym nadzorem. Środowisko zdalne umożliwia lepsze dopasowanie trybu pracy do siebie, co dla wielu przekłada się nie tylko na wyższą produktywność, ale też, co równie ważne, na poczucie większej autonomii. Sztywne godziny, nieustanny nadzór, rytuały obecności. Wszystko to sprawia, że zaczynamy realizować nie cele, ale czyjeś wyobrażenia o produktywności. Stajemy się częścią systemu, który mierzy czas i aktywność, ale niekoniecznie sens i wartość naszej pracy. Z badań przeprowadzonych przez MC2 Innovations wynika, że 43% pracowników czuje się bardziej wydajnych w modelu zdalnym. Z kolei raport US Bureau of Labor Statistics z 2024 roku potwierdza systematyczny wzrost efektywności w firmach, które zwiększają udział pracy zdalnej. Coraz więcej organizacji, zwłaszcza w branżach kreatywnych, technologicznych czy IT, zauważa, że fizyczna obecność w biurze nie jest już miarą zaangażowania. Wręcz przeciwnie, gdy pracownicy czują się autonomiczni i obdarzeni zaufaniem, rzadziej marnują czas na pozorowaną aktywność. Oszczędności. Korzyści dla pracownika i pracodawcy. Praca zdalna to realne oszczędności finansowe dla pracownika. Eliminacja codziennych dojazdów oznacza brak wydatków na paliwo, bilety komunikacji miejskiej czy taksówki. To także mniej wydatków na jedzenie na mieście czy kawę na wynos, które często generują nieplanowane koszty. Zyskujemy też możliwość lepszego zarządzania budżetem domowym, np. przygotowując posiłki we własnej kuchni. Dla pracodawców oszczędności wynikają przede wszystkim z mniejszych kosztów operacyjnych. Wynajem przestrzeni biurowej, jej utrzymanie, ogrzewanie, klimatyzacja, sprzątanie czy wyposażenie stanowisk to duże wydatki, które można zredukować dzięki pracy zdalnej. Wiele firm decyduje się na ograniczenie powierzchni biurowej lub wynajem przestrzeni coworkingowych na godziny, co pozwala obniżyć stałe koszty. Dodatkowo elastyczność pracy wpływa na obniżenie absencji i rotacji pracowników. Mniej zwolnień chorobowych oraz niższa fluktuacja to konkretne oszczędności związane z procesem rekrutacji, wdrożenia nowych osób i szkoleniami. Stały zespół to również większa efektywność i mniej przerw w projektach. Co więcej, praca zdalna umożliwia firmom rekrutację talentów z całego świata, niezależnie od lokalizacji geograficznej. To pozwala na pozyskanie najlepszych specjalistów, którzy przekładają się na wyższą jakość pracy i większe zyski przedsiębiorstwa. Wakacje w czasie pracy. Praca zdalna to nie tylko domowy laptop i dres. Dla wielu osób to szansa, żeby zupełnie inaczej poukładać sobie życie. Taki model pracy wywraca nasze dotychczasowe przyzwyczajenia i priorytety. Pierwszą grupą osób, które rzuca się na myśl, są cyfrowi nomadzi. Najczęściej są to osoby młode, niezwiązane jeszcze z zobowiązaniami rodzinnymi, które chcą zobaczyć świat nie tylko z perspektywy tygodniowego urlopu. Praca zdalna po raz pierwszy pozwoliła na możliwość podróżowania i zarabiania równocześnie. Ale cyfrowi nomadzi to tylko jedna z wielu grup, które korzystają z tej zmiany. Coraz więcej osób decyduje się na życie poza dużymi miastami, bliżej natury, wolniej, spokojniej. Dom w górach, mały domek nad jeziorem, mieszkanie w mniejszym miasteczku. Wcześniej wymagały rezygnacji z wielu zawodowych możliwości. Dziś, dzięki pracy zdalnej, można łączyć kontakt z naturą z karierą w korporacji czy organizacji międzynarodowej. Wystarczy stabilne łącze internetowe i dobrze zorganizowany czas pracy. Ten model pracy pomaga też lepiej godzić obowiązki rodzinne i zawodowe, zwłaszcza tam, gdzie zawodowa mobilność jednej osoby nie musi oznaczać ciągłych przeprowadzek całej rodziny. Dzięki temu można towarzyszyć bliskiej osobie, która otrzymała ofertę pracy wymagającą relokacji, bez konieczności rezygnowania z własnego stanowiska czy przerywania kariery. Dostępność i równość szans. Jeszcze do niedawna miejsce, w którym się urodziłeś, bardzo często decydowało o tym, jak daleko uda ci się zajść w karierze zawodowej. Jeśli nie mieszkałeś w dużym mieście czy w centrum biznesowym, twoje szanse na rozwój i dostęp do dobrze płatnej pracy były mocno ograniczone. Wielu ludzi musiało przeprowadzać się do takich miast jak Nowy Jork, Londyn, Warszawa czy Berlin, by znaleźć dobrą pracę i zrobić krok dalej w karierze. Relokacja była niemal koniecznością. Dziś świat się zmienia i to bardzo dynamicznie. Praca zdalna otwiera przed nami nowe możliwości. Dzięki niej nie musimy już fizycznie być w biurze, aby realizować swoje zadania, a to oznacza, że miejsce zamieszkania przestaje być barierą. Możemy przekraczać te granice, które kiedyś dzieliły nas od szans na lepszą pracę i lepsze życie. To otwarcie drzwi ma ogromne znaczenie, zwłaszcza dla osób, które z różnych powodów mają utrudniony dostęp do tradycyjnego rynku pracy. Mowa tu m.in. o osobach z niepełnosprawnościami. Wiele z nich posiada wysokie kwalifikacje, ale codzienne bariery, takie jak dojazdy, infrastruktura czy konieczność fizycznej obecności, skutecznie ograniczały ich możliwości zatrudnienia. Praca zdalna pozwala im na pełne uczestnictwo w rynku pracy bez konieczności pokonywania tych przeszkód. Podobnie jest w przypadku osób przewlekle chorych, które z powodu stanu zdrowia nie mogłyby sobie pozwolić na codzienne dojazdy do biura. Dla nich praca zdalna to często jedyna realna szansa na stabilne zatrudnienie i rozwój zawodowy. Ekonomiczne konsekwencje. Praca przed komputerem w domu to nie tylko zmiana lokalizacji i sposób zarabiania pieniędzy, lecz także realna rewolucja oraz przekształcenie przestrzeni, w której żyjemy. Wraz z przeniesieniem pracy do domu zmniejsza się liczba osób przebywających w biurach i centrach miast. Można by pomyśleć, jak diametralnie wpływa to na dochody małych biznesów i samego miasta, które coraz mniej zarabia. Jednak gospodarka wcale nie zwalnia. Pieniądze i aktywność przenoszą się tam, gdzie znajdują się ludzie, czyli często do mniejszych miejscowości, wsi oraz terenów podmiejskich. To właśnie tam powstają nowe lokalne biznesy, kawiarnie, sklepy czy miejsca coworkingowe, które wcześniej były domeną wielkich miast. Osoby decydujące się na życie poza miejskim zgiełkiem wnoszą tam swój kapitał, pomysły i codzienną aktywność gospodarczą. Efekt? Mniej korków i zatłoczonych tramwajów w centrum, a więcej życia i rozwoju tam, gdzie natura i spokój łączą się z nowoczesnymi technologiami. Ta zmiana nie tylko odciąża miasta, lecz także otwiera drogę do bardziej zrównoważonego i rozproszonego modelu rozwoju, zarówno dla gospodarki, jak i dla nas wszystkich. Izolacja społeczna czy komfort psychiczny. Praca zdalna to nie tylko wyzwanie związane z mniejszą liczbą bezpośrednich kontaktów, ale także szansa na uniknięcie wielu codziennych niedogodności biurowego życia. W biurze często spotykamy się z hałasem rozmów, dźwiękami drukarek, czy nawet irytującymi zapachami z kuchni czy kawiarni, które dla niektórych mogą być trudne do zniesienia. Zdarza się, że trudno się porozumieć z współpracownikami, zwłaszcza gdy różnimy się stylem pracy czy podejściem do zadań. Konflikty wynikające z dzielenia wspólnej przestrzeni, czy kłótnie o temperaturę w pokoju, głośną muzykę, czy nawet obecność zwierząt potrafią skutecznie obniżyć komfort pracy. W pracy zdalnej mamy możliwość stworzenia idealnych warunków dopasowanych do własnych potrzeb. Możemy wybrać ergonomiczne krzesło, ustawić oświetlenie, które nie męczy oczu, a nawet zdecydować, czy chcemy pracować przy muzyce, czy w absolutnej ciszy. Elastyczność w zarządzaniu czasem pozwala dostosować rytm pracy do swoich biologicznych preferencji. Dla niektórych to praca wcześnie rano, dla innych wieczorem. Taka autonomia często przekłada się na większą efektywność i satysfakcję. Oczywiście praca zdalna wymaga też dyscypliny i umiejętności radzenia sobie z samotnością, ale jednocześnie pozwala na uniknięcie wielu stresów i napięć, które są nieodłączną częścią pracy zespołowej w biurze. Opór systemu. Dlaczego praca zdalna budzi tyle kontrowersji? Kiedy okazało się, że ludzie mogą być produktywni bez nadzoru, wiele firm poczuło, że grunt usuwa im się spod nóg. Praca przestała być rytuałem posłuszeństwa, a zaczęła być po prostu pracą. Dla wielu korporacji to nie tylko problem logistyczny, to kryzys tożsamości. Biuro było świątynią efektywności, symbolem statusu, a teraz wystarczy internet, komputer i kawa z własnego kubka. Może właśnie dlatego giganci tacy jak Amazon, Zoom chcą powrotu do normalności. Ale czy naprawdę chcą normalności, czy tylko odzyskania władzy nad naszym czasem? Kontrola i władza. Wcześniej wspomniany tradycyjny model pracy mocno opierał się na fizycznej obecności, hierarchii i nadzorze. To właśnie bycie na miejscu było pewną rodzaju formą podporządkowania się, sposobem na poddanie się dyscyplinie i kontroli.
Badacze tacy jak Silvia Federici czy David Graeber zauważali, że kapitalizm zorganizowany był wokół porządku, który alienował jednostki. Ale ten sam system, dynamicznie innowacyjny, oparty na rozwoju technologii, stworzył też warunki do jego własnego przekształcenia. Dzięki internetowi, platformom cyfrowym i globalnej infrastrukturze informacyjnej dziś możliwa stała się praca zdalna. Kapitalizm, który wcześniej zamykał ludzi w biurach, teraz w swoim nowym wcieleniu pozwolił im z nich wyjść. To niby tylko zmiana lokalizacji, ale w rzeczywistości to zmiana strukturalna. Zmieniają się tradycyjne formy kontroli. Nikt nie patrzy ci przez ramię, nikt nie ocenia, o której wszedłeś do biura. Zamiast dopasowywać się do systemu, nagle system musi dopasować się do ciebie. To wyraźne przesunięcie środka ciężkości. Bo co się dzieje, gdy miliony ludzi zaczynają odzyskiwać kontrolę nad własnym czasem? Gdy nie muszą tracić godzin na dojazdy, gdy mogą pracować w rytmie zgodnym z ich życiem, a nie z firmowym harmonogramem. To nie tylko zmiana trybu pracy, to zmiana układu sił. Dla wielu korporacji to nie jest komfortowe. Nieprzypadkowo najwięksi gracze od Amazonu po JP Morgan naciskają na powroty do biur. Chodzi o odzyskanie widoczności, kontroli, hierarchii. Problemem także jest zarządzanie w małych i średnich firmach, które często nie rozważają pracy zdalnej dla swoich pracowników. Trwają w przestarzałym paradygmacie, wierząc w jeden słuszny model pracy, co szkodzi zarówno biznesowi, jak i pracownikom. Często nieodpowiednie zarządzanie, przejawiające się w złej organizacji pracy zdalnej, powoduje, że przejście na tryb zdalny jest mniej efektywne. Oczywiście w wielu zawodach praca zdalna nie jest możliwa, ale tam, gdzie jest wykonalna, powinna być powszechną opcją. Zaskakujący brak poparcia ze strony lewicy. Jest rzeczą zadziwiającą, że praca zdalna, mimo swojej zbieżności z wieloma postulatami nurtów lewicowych, nie zyskała szerszego poparcia w tych kręgach. Wydawałoby się, że większa autonomia pracownika, możliwość redukcji nierówności poprzez ułatwienie zatrudnienia osobom z ograniczeniami mobilności czy wspieranie równowagi między życiem zawodowym a prywatnym to idee idealne wpisujące się w lewicową wizję sprawiedliwszego świata. Praca zdalna może przecież zmniejszać alienację, dając większą kontrolę nad własnym czasem, a także decentralizować władzę, co sprzyja równości szans, wartościom, które lewica od dawna stawia w centrum swojej ideologii. A jednak, zamiast entuzjastycznego wsparcia spotykamy się z rezerwą. Dlaczego? Być może wynika to z obaw o atomizację społeczeństwa i osłabienie więzi społecznych, które są kluczowe dla kolektywnej walki o prawa pracownicze. Lewica historycznie związana z organizacją pracowników w fizycznych miejscach pracy, jak fabryki czy biura, może też postrzegać pracę zdalną jako narzędzie neoliberalnej elastyczności, prowadzące do prekaryzacji i erozji standardów zatrudnienia. To paradoksalne, bo odpowiednio uregulowana praca zdalna mogłaby być potężnym sojusznikiem w realizacji lewicowych marzeń o wolności i sprawiedliwości społecznej, łącząc indywidualną autonomię z kolektywnymi korzyściami.
Zakończenie. Czy jesteśmy świadkami końca złotego wieku pracy zdalnej, czy może dopiero jej prawdziwego początku? Okazało się, że wysłanie maila, zastąpienie spotkań wideokonferencją i możliwość pracy z każdego miejsca na świecie to nie tylko wygoda, lecz to potencjał do rewolucyjnej zmiany, która może na zawsze odmienić nasze podejście do pracy i życia. Jednak chęć wielu dominujących firm na rynku do tradycyjnych biur pokazuje, że nie wszystkim ta zmiana odpowiada. Czy chodzi tylko o kontrolę i hierarchię, czy może o coś głębszego? O to, jak definiujemy sens pracy, motywację i więzi społeczne w miejscu, które przez lata było naszą drugą przestrzenią życiową. Ta walka o przyszłość pracy odsłania sprzeczności między wolnością jednostki a potrzebami korporacyjnej machiny. Czy rezygnacja z fizycznego biura oznacza, że tracimy coś bezpowrotnie? A może wręcz przeciwnie? Może zyskujemy szansę na przebudowę całej kultury pracy, w której liczy się już nie obecność, lecz efekty i autonomia. Jeśli dotrwałeś do tego momentu, dziękuję Ci bardzo za obejrzenie materiału. Co sądzisz na ten temat? Zostaw komentarz na dole, daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, by być na bieżąco. Dziękuję za obejrzenie materiału. Cześć.